Cleo, wstawaj. Trzeba wstawać. Ja idę do szkoły. Cześć, nowa. Ej, dziewczyny, zostawcie ją. Cleo. Hej, co? Ha? Cleo? Vanessa? O G. Nie wierzę. Ty chodzisz do tej szkoły? No tak. Jestem tutaj nowa. I, ale fajnie. Może przedstawisz mi twoją koleżankę? Eee, tak. Cleo to jest Jane. Jane to moja przyjaciółka z dzieciństwa Cleo. Miło mi. Mi również. No, skoro się poznałyście, to powiedz mi, gdzie masz szafkę? Hmm. Chyba trzecia od wejścia. O, to tutaj. O, fajnie. A wy? Gdzie macie? Ja mam na drugiej połowie. A ja mam na drugim korytarzu. O, ja już muszę lecieć. To pa. Pa. Okej, chodźmy do klasy. Dobra, tylko zostawię kartki. Okej, możemy iść. Przepraszamy za spóźnienie. Hmm, siadajcie. Usiądziemy razem. No dobrze, otwórzcie książki na stronie. Pa dziewczyny, ja idę do domu. Do jutra. Ej, mogę dziś do ciebie przyjść? Jasne, chodź. No to zapraszam cię do mojego pokoju. O M G.